Siemanko mordeczki, z tej strony TYTUSEK, witam was na moim kolejnym odcinku na tym kanale. I mam balony, no troszeczkę spóźnię się z filmikiem, ale mam, kupiłam pierwsze lepsze. I tu jest 10 balonów. Ta osoba, która zgadnie, za ile kupiłam te balony, to dostanie ode mnie serduszko. A ja zapraszam was do oglądania. Ej, byku, zostaw suba na dole i łapkę w górę, dobra? A więc teraz będzie wielkie otwarcie paczki. A więc... Wow. No, jest tu 10 balonów. Żeby was nie oszukać, to będzie raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. A skąd wiem, że tu jest 10 balonów, skoro teraz liczyłam? Wcześniej już liczyłam. <laughs> Po prostu nie ma tu nigdzie napisane, możecie sobie sprawdzić na necie, po ile one są. Nie sprawdzałam, to co powiem. To jest jakaś taka paczka. Pompujemy i zobaczę, wszystkie balony spompuję. Wrzucę do środka jakąś karteczkę i przybiję, i żeby nie było, że ja będę patrzyła, że dobra, to różowego dam, co nie, żeby pod tym filmem przybyło 10 subów. Co nie, to nie będę w ogóle nawet zwracała na to uwagi, gdzie co daję. A na razie zapiszę 10 pomysłów. Może być trudno, no ale cóż, czego się nie robi dla widzów. Okej, mam już 10 zapisane. Jest tu 10. Nie będę wam wszystkiego czytać, ale na przykład są takie pytania, co z następnym odcinkiem. I jednak postanowiłam, że więcej niż jedno dam. Bo na przykład będzie takie pytanie, podobał się odcinek, tak? No to napiszcie komentarz, nie wiem, tak lub nie, albo łapkami dacie. Więc ja to pochowam do balonów. 4 przebijamy balony i resztę będzie na następny odcinek, więc chowam to do balonów. Dobra, zrobiłam to. Jest 10 balonów, 10 kartek. Mnie tak szczęka boli, bo jeden balon był taki sklejony. Więc ja to napompuję, pompuję. To był ostatni balon. Ogólnie, nie wiem, czy jak wam to pokazać. Te balony są mniej więcej takiej wielkości, trochę większe. I się tak strasznie trudno dmuchało. Są większe, są mniejsze. No ale 10 balonów małych, ale nie jeden największy. No, przepraszam was bardzo, no ale. A jest 4 różowe, 4 złote i 2 białe. Nie wiem, jak oni to zrobili, Ale no. Dalej przypominam o tym, jak zgadniecie, za ile były te balony, no to dostaniecie serducho. Jeżeli macie kanał, to dostaniecie też suba. Znalazłam kolejny pomysł, żeby nie było, że to jest żadna jakaś ustawka, więc zrobiłam coś takiego. Ponumerowałam balony od 1 do 10. Na szybko też się bałam, że one mi pękną. Od 1 do 10 i tu mam karteczki od 1 do 10. Wylosuję 4 i te 4 przebiję. Nie będzie żadnych cięć, ani nic, możecie sobie to nawet do programu dać, sprawdzić, czy nie ma żadnych cięć. Więc ja będę mówić do was. Pierwsze, drugie, trzecie, no czwarte. Dobra. I zostawicie teraz suba i lajka i ja otwieram. Tak, wiem, nie zostawiłeś suba ani lajka, nic, nic, kompletnie nic. Bo wiem, że no, właśnie tacy jesteście. Oglądacie, a nie subskrybujecie, ani nic. Wylosowałam numer dla was. 4, 1, 8. 8 to jest 10. Mam dla was motywację, tylko nie przewijajcie, nie przewijajcie. I pod koniec filmu pokażę wam dzisiejsze zdjęcie, moje prywatne dzisiejsze zdjęcie, jak wyglądałam. Byliśmy przebrani za postać literacką. Zgadnijcie, jaka to jest postać. Dobra, <laughs> jest chyba krzywo. Bierzemy numer 1, 8, 4, 1, 8. Dobra, jest. Jest numer 1, 1, 8, 4, 10. Najpierw losuję, jaką karteczkę na jaki balon najpierw przybijamy. Numer 1. 1 jest najbardziej napompowany. Nie, to jest żart. Się boję. Dobra, robię to dla was. Kurde, ja się boję. Aha, dotknęłam ją z opóźnieniem? Ale dym. Dobra, przebił się. O, się czerwona zrobiłam. Nura. Napisz swój pomysł na odcinek. Jaki byś chciał lub chciała zobaczyć odcinek? 10. Z opóźnieniem się przebił. Nie wiem, czy zobaczyliście. Dobra, uciekło. Dalej pytanie na Q&A. 8. Nie. Balon tam uciekł, kartka jest tu. Podobał się odcinek? Dobra, tu go przebiję. Ja się boję! Go nawet nie dotknę! Dobra, było cicho. Opa, wychodź. I numer 4. Wpadnij na Insta i popiszemy sobie. Aha. Było takie, zostaw suba, zostaw to. Ale kurde nie, bo musi być. Napisz, napisz, napisz. Dzięki za oglądanie. Do następnego odcinka. Te balony sobie tu pozostaną, chyba że nie pękną. I no, subskrybuj kanał, daj łapeczkę w górę i no, nagrałam odcinek, więc dostosuj się do tych rzeczy. Subskrybujcie kanał do następnego odcinka. No i nara!